Czujnik kontaktronowy R C K dwadzieścia jeden jest jednym z sensorów działającym w systemie EXTA Life. Przeznaczony jest do wykrywania otwarcia lub zamknięcia okien i drzwi. Wykrycie jest realizowane przez wbudowany magnetyczny czujnik Halla. Czujnik R C K dwadzieścia jeden może współpracować bezpośrednio z wybranymi odbiornikami EXTA Life oraz kontrolerem E F C zero jeden. R C K dwadzieścia jeden fabrycznie zasilany jest napięciem trzy przecinek sześć wolta z pojedynczej baterii jedna druga A A. Alternatywnie urządzenie może być zasilane z zewnętrznego źródła napięcia od sześciu do dwudziestu czterech woltów napięcia zmiennego oraz stałego. W przypadku zasilania zewnętrznego możliwa jest konfiguracja czujnika. Czujnik R C K dwadzieścia jeden przeznaczony jest do montażu natynkowego praktycznie na każdej powierzchni. Drewno, płyty gipsowe, szkło. Charakteryzują go niewielkie wymiary. Czujnik wraz z magnesem możemy zamocować z wykorzystaniem taśmy dwustronnej. Istnieje jednak możliwość zamocowania samego czujnika za pomocą wkrętów montażowych dołączonych do zestawu. Przed pierwszym uruchomieniem czujnika R C K dwadzieścia jeden należy wyciągnąć zabezpieczenie baterii. W tym celu należy otworzyć obudowę. Najłatwiej jest wykorzystać płaski wkrętak. Następnie po otwarciu obudowy możemy przystąpić do usunięcia zakładki chroniącej baterię przed jej rozładowaniem. Czujnik kontaktronowy R C K dwadzieścia jeden może zostać sparowany z kontrolerem E F C zero jeden podczas pracy z zasilaniem zewnętrznym. Po dodaniu urządzenia do kontrolera możliwe jest parametryzowanie działania czujnika, proste parowanie odbiornika z czujnikiem oraz wykorzystanie czujnika w funkcjach logicznych. Aby dodać czujnik R C K dwadzieścia jeden do kontrolera, należy wejść w aplikacji EXTA Life w opcję dodawania nowych sensorów oraz wybrać przycisk plus. Kontroler wejdzie w proces wyszukiwania czujników. Gdy urządzenie ma podłączone zasilanie, to zostanie automatycznie wykryte przez kontroler. Użycie funkcji test umożliwia sprawdzenie, który z czujników został wykryty. Po wybraniu opcji paruj urządzenie zostanie dodane do kontrolera. Czujnik R C K dwadzieścia jeden możemy również odpowiednio nazwać. W tym celu wybieramy opcję Zmiana nazwy.
Z poziomu aplikacji EXTA Life możliwe jest przypisanie czujnika do wybranego odbiornika. W celu przypisania czujnika do odbiornika należy przejść do zakładki Czujnik. Dla interesującego nas urządzenia wybieramy opcję Przypisz odbiornik i przypisujemy czujnik do wybranego odbiornika. Po takim przypisaniu czujnik działa z odbiornikiem bezpośrednio z pominięciem kontrolera. Do kontrolera jest wysyłana tylko informacja o aktualnym stanie czujnika. Zmiana parametrów konfiguracyjnych jest możliwa tylko dla czujnika zasilanego z zewnętrznego źródła napięcia. Jeżeli czujnik był dodany do systemu jako czujnik zasilany z baterii za pomocą przycisku programowania, to należy ponownie przeprowadzić proces parowania tego czujnika na zasilaniu zewnętrznym. Jeśli chcemy zmienić parametry czujnika R C K dwadzieścia jeden, w tym celu należy wybrać zakładkę Czujniki w aplikacji EXTA Life, a następnie przejść do ekranu konfiguracji. Czas synchronizacji to czas, po którym czujnik, pracując na baterii, wysyła do kontrolera obligatoryjną informację statusową. Na jej podstawie użytkownik jest w stanie sprawdzić, że czujnik poprawnie komunikuje się z kontrolerem. Tryb pracy umożliwia wybór jednego z dziesięciu trybów pracy oraz wskazuje tryb, w którym aktualnie pracuje czujnik. Poszczególne tryby są dokładnie opisane w rozdziale Tryby pracy czujnika R C K dwadzieścia jeden instrukcji obsługi. Tryby dotyczą bezpośredniej współpracy czujnika z odbiornikami EXTA Life. Dla przykładu ustawimy czwarty tryb pracy, dla którego zwarcie powoduje wyłączenie odbiornika, a jego rozwarcie załączenie. Odwrócona logika to parametr, który determinuje wskazywanie stanu czujnika w aplikacji. Domyślnie odwrócona logika jest wyłączona. Aby usunąć czujnik R C K dwadzieścia jeden z kontrolera E F C zero jeden, wybieramy opcję Usuń urządzenie. Należy jednak zwrócić uwagę, że jeśli nie usuniemy go z odbiornika, to urządzenie nadal będzie kontrolować odbiorniki systemu EXTA Life. Jeśli chcemy odparować czujnik od danego odbiornika, to należy usunąć z odbiornika przypisany czujnik.